Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Technicznie Rzecz Biorąc. Dzisiaj będziemy rozmawiać o bardzo szczególnym wydarzeniu, które miało miejsce w październiku, a tak naprawdę o bardzo szczególnym urządzeniu, o oktokopterze o nazwie Jetson One. W październiku premierę miał pierwszy w Europie, jeden z pierwszych na świecie pasażerskich dronów. Oktokopter właśnie o nazwie Jetson One, a jednym jego współtwórców jest Tomasz Patan. Przed naszą rozmową zapytałem cię, Tomku, jak mam cię przedstawić? I powiedziałeś, że pasjonat lotnictwa, samolotów, który przez dwanaście lat swojego życia wykorzystywał drony do tego, żeby robić piękne zdjęcia, żeby nimi operować w fotografii, filmie. Witam cię serdecznie, Tomaszu. Powiedz mi, czym jest ten oktokopter i skąd w ogóle pomysł na tego typu urządzenie, na takie wielkie wyzwanie?
E, tak, cześć, witam cię. Mm, Genezą, e, myślę, genezą tego wszystkiego, tak, tak jak e, zacząłeś już wspominać, e, była gdzieś pasja, szczególnie do modelarstwa lotniczego, w sumie do wszystkiego, co lata, także te, to, co widziałem w filmach. Um, a, a tutaj może taką pomocą też od rodziny były jakieś czasopisma, które szczególnie od taty dostawałem, one były też na temat takich technicznych rzeczy.
No o to właśnie chciałem cię najpierw zapytać, czyli skąd w ogóle pomysł na stworzenie oktokoptera?
A,
Ja muszę tutaj zaznaczyć naszym słuchaczom, naszym widzom, że to jest pierwsze tego typu urządzenie w Europie, które przekroczyło fazę prototypu i zacznie być po prostu sprzedawane i jedno z pierwszych na świecie. Wyprzedziły nas Chiny, jak w wielu technologiach, ale jesteś drugi na świecie, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. Drony to są założenia maszyny bezzałogowe, a tutaj mamy do czynienia z urządzeniem, które mm, przypomina właściwego drona. Co to w zasadzie jest? Jak mamy zaklasyfikować tego oktokoptera?
a to jest dobre pytanie, ponieważ mm, też może z racji tego, że, że jest to dosyć nowe rozwiązanie, a jakby z założenia dron um, jest to, jest to urządzenie, które na pokładzie pilota um, tam nie znajdziemy. Um, także ciężko zaklas-, zaklasyfikować tutaj Jetsona um, do tej kategorii. A często używa się też określenia latający samochód i jest to, jest to może a też na wyrost. Wiele osób powie, że tutaj samochód powinien mieć koła. My kół oczywiście tutaj nie mamy i ja też uważam, że to byłby za duży kompromis. Um, także e, takiego określenia jeszcze dokładnie nie ma. Myślę, że można przyjąć na tą chwilę po prostu helikopter. E, to byłoby um, najbardziej odpowiednie. Chociaż m, też dzięki tej nazwie, która gdzieś a, pewnie wielu osobom się kojarzy z, z taką popularną bajką kiedyś z lat sześćdziesiątych, Mam nadzieję, że ta nazwa nasza Jetson, ona właśnie ma szansę stać się takim generalnym określeniem, przynajmniej może tutaj w Polsce na początek, na tego typu pojazdy latające.
Chcesz stworzyć swoją własną nazwę urządzenia, nie tylko swoją nazwę, nazwę, własną nazwę urządzenia, ale w ogóle swoją własną kategorię um, urządzeń mobilnych. Powiedz mi, w Chinach zaprojektowano już taksówki będące takimi um, pasażerskimi dronami. Jesteś drugi na świecie. Czy są jeszcze gdzieś na świecie ośrodki, które podejmują takie innowacyjne wyzwania?
A gdyby tak naprawdę przyjrzeć się tematowi dogłębnie, to jest ponad sto firm w tej chwili, które próbują gdzieś swoich sił. Um, te prace trwają.
Ilu z nim udało się przejść fazę prototypu do fazy komercjalizacji?
W zdecydowanej większości jest to na razie dla, dla tych firm, dla tych um, placówek. Jest to cały czas um, taka wstępna faza. My jesteśmy, z tego, o ile dobrze wiem, jednym z nie, bardzo niewielu przedsiębiorstw, można policzyć na palcach, myślę, jednej dłoni, które doprowadziły do tego etapu, że ten pilot jest już u nas na pokładzie i nie jest to tylko prototyp w fazie takiej wstępnej, testowej.
Spośród wszystkich technologii świata chyba nie ma trudniejszej do zaprojektowania niż nowa forma maszyny latającej, bo tak, ochrona życia, komfort, ekologia, prawa fizyki, jeszcze w, oczywiście pewna demokratyzacja, bo urządzenie musi być skonstruowane w taki sposób, żeby było stać nas na to, żeby je kupić, więc również ten aspekt ekonomiczny. I wszystkie te wyzwania muszą brzmieć spójnie. Skąd pomysł na to konkretnie urządzenie? Ile lat zajęło ci, żeby dojść do momentu, w którym jesteś teraz? Czyli możesz powiedzieć, że skonstruowałeś drona pasażerskiego, czy tak jak chcesz o tym mówić, Jetsona.
Jetsona. A tutaj, um, tak jak już wspomnieliśmy, te, te, ta może dekada, która przygotowała mnie do tego, prawdopodobnie jeszcze wtedy zupełnie nieświadomie, czyli drony wykorzystywane w fotografii, filmowaniu z powietrza. Tutaj nauczyło mnie to dużo. A jakby można by właśnie sobie pomyśleć, że to był kolejny logiczny krok, bo do tych dronów dochodziły coraz większe kamery, coraz ten sprzęt filmowy, fotograficzny z racji wymagań, coraz bardziej profesjonalny sprzęt, on, on już zaczyna ważyć w okolicach kilku kilogramów. Gdzieś tam cały czas z tyłu głowy taki pomysł coraz bardziej dojrzewał u mnie, może zrobić by w przyszłości taki elektryczny czy helikopter, czy właśnie dron dla, dla pasażera, dla siebie. Ale to było zupełnie przez pryzmat może taki hobbystyczny, takiej ciekawostki, zmierzenia się z takim wyzwaniem. Tak jak wspominałeś, tych aspektów faktycznie tutaj w lotnictwie dochodzi nam sporo więcej nawet niż przy tych profesjonalnych, dużych dronach.
Ile lat zajęło wam praca nad Jetsonem?
Um, zaczęliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku, pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku, także tutaj prawie już cztery lata te prace trwają. To jest, ja tak sobie przynajmniej, tak mi się wydaje, jest to dosyć jakby krótki czas. Porównując się przynajmniej do naszej konkurencji, czy gdzieś właśnie do tych firm, o których wspomnieliśmy, poszło nam to dosyć szybko, chociaż po drodze było bardzo dużo wyzwań.
Powiedz mi, jak wyglądają parametry tego urządzenia? Jak wygląda jego prędkość, wydolność, sposób ładowania? Wiemy, że jest elektryczny, jak dużo, długo, dużo czasu musimy poświęcić ładując takiego naszego własnego Jetsona i jakie ma rozmiary, bo nie widzimy jeszcze tego urządzenia.
Um, może zacznę od tych gabarytów, bo to jest też jedna z rzeczy, na której bardzo mi jako projektantowi zależało. Chciałem, żeby to był jak najbardziej kompaktowy statek powietrzny, coś, czego jeszcze nie było. Tutaj też właśnie mamy możliwość um, złożenia go do jeszcze e, mniejszych gabarytów i on wtedy, um, wtedy będzie miał dziewięćdziesiąt centymetrów tylko szerokości do składowania. Długość to jest około dwa metry trzydzieści um, i wagowo też, też co ciekawe jest to chyba najlżejsze z takich um, urządzeń, które powstaje, bo tutaj um, pusty sam ten pojazd, ten Jetson, on waży tylko czterdzieści kilogramów. Baterie to jest dodatkowe czterdzieści sześć kilogramów, czyli wychodzi nam niecałe dziewięćdziesiąt kilogramów waga gotowego do lotu. Jeżeli chodzi o ładowanie, to jest, ładowanie zajmuje godzinę, ale mamy też bardzo fajną rzecz, czyli te baterie są wymienne. Także nie trzeba tutaj po wylądowaniu, powiedzmy, przeznaczać tej kolejnej godziny na ładowanie, tylko wystarczy te baterie wymienić na takie świeże naładowanie.
Ta, ten dystans, który jesteśmy w stanie pokonać z wykorzystaniem jednej baterii, to jest dwadzieścia kilometrów, to jest dość niewiele. Powiedz mi, pracujecie nad bardziej wydolnym urządzeniem i tak naprawdę jakie ma mieć on zastosowanie? Czy to jest urządzenie bardziej, maszyna bardziej medyczna, czy bardziej obronna, czy bardziej cywilna, czy bardziej taksówka, czy bardziej rekreacja? Z jakim założeniem tworzyliście to rozwiązanie?
Zaczynając od początku, ten zasięg on będzie większy niż dwadzieścia kilometrów, z racji tego, że tutaj jest dwadzieścia do dwudziestu minut lotu.
E, zasięg tak praktycznie, jak sprawdziliśmy, to było około trzydziestu, e, trzydziestu pięciu kilometrów w linii prostej.
Mhm.
E, z założenia. Um, też ta, taka, mm, myślę, najważniejsza rzecz, żeby pamiętać, że to jest dopiero pierwszy krok. Um, a myślę, że jako na pierwszy krok najlepsze, a, najlepsze zastosowanie to jest zastosowanie rekreacyjne. A, i ja często, mm, odpowiadając na pytania, mm, porównuję Jetsona do na przykład, e, skutera wodnego albo takiego quada, e, czyli, em, powiedzmy gadżetu, który gdzieś tam w ciągu weekendu możemy ze sobą zabrać, a, i, i po prostu bardzo dobrze się tym, e, bawić, czy samemu, czy ze znajomymi. Mm, zastosowania dodatkowe oczywiście jak najbardziej do, do zaadaptowania, um, przewóz jakichś dóbr, um, jakieś jednostki szybkiego reagowania, um, być może Straż Graniczna, um, przewóz, e, jakiś, e, jakiejś za-, jakiegoś zaopatrzenia medycznego. To wszystko jest możliwe. Tym bardziej, że mamy też możliwość tutaj dostosowania Jetsona do, do przewozu tylko właśnie dóbr, a nie pilotów.
Jaka jest cena takiego urządzenia? Wiem, że już możemy sobie go zakupić, jeżeli chcemy. O jakiej cenie mówimy?
E, jest to dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. E, to jest cena.
Czyli bardzo dobrej klasy samochód osobowy.
E, tak. Em, czy warto to uzasadniać na tą chwilę? To jest też dobre pytanie. Em, myślę, e, że, że jak wspomniałeś wcześniej, jest to zagadnienie, które wymaga połączenia, e, wielu aspektów. Em, no i nie ukrywajmy tutaj, em, bezpieczeństwo, szczególnie pilota, pasażera jest, jest tym takim najważniejszym aspektem. A w lotnictwie, jak prawdopodobnie większość z nas wie, em, ten przemysł, ta dziedzina nie lubi bardzo kompromisów, a, i tutaj miejsca na oszczędności ciężko szukać. E, szczególnie w tak, a, powiedzmy właśnie innowacyjnym projekcie, gdzie wiele z tych rozwiązań, które używamy, one wymagało opracowania od podstaw.
Już pierwsze zamówienia na Jetsony zostały złożone?
Tak.
Są zainteresowani?
Em, zainteresowanie je przekroczyło nasze, e, oczekiwania. <laughs> A, i, i, i to, mm, to, co się dzieje teraz, szczególnie po tej premierze oficjalnej, em, mamy problem, żeby na to wszystko odpowiedzieć, ale pracujemy nad tym. Tych zamówień jest zdecydowanie więcej niż sobie to wyobrażaliśmy.
Z jakiej części świata takie zamówienia napływają? Bardziej my jako Europejczycy jesteśmy otwarci na korzystanie z takich innowacji, czy jednak nasza wschodnia część świata?
Mm, to jest oczywiście, to oczywiście będzie tutaj Zachód, szczególnie, e, Dolina Krzemowa, tam widzimy, e, ogromne zainteresowanie. A Nie chciałbym tutaj się też wdawać w szczegóły, dlaczego tak jest, ale łatwo sobie wyobrazić łatwość wprowadzania takich innowacji i, i prowadzenia takich inwestycji. To wszystko gdzieś ma korzenie w Dolinie Krzemowej, stąd też nasi klienci pochodzą głównie z tamtych, z tamtych obszarów.
No ale to ma na pewno też swoje nie tylko uzasadnienie oczywiście pewnej świadomości, pewnemu zaufaniu innowacjom, ale również kontekst, kontekst ekonomiczny ma tu ogromne znaczenie, czyli zdolność finansowa do tego, żeby nabyć takiego, e, e, takiego Jetsona oktokoptera. Czy myślicie, że ta cena z czasem spadnie, że z czasem wraz z dużą komercjalizacją, czyli zwiększeniem ilości produkowanych urządzeń, ta cena będzie spadała?
To jest naturalna kolej rzeczy. Jak przyjrzeć się, z każdym gadżetem dzieje się właśnie to samo. Ta, ta pierwsza taka, ten pierwszy taki rzut, to pierwsze zainteresowanie, ono ma gdzieś swoje te podstawy tutaj, jeśli, jeśli chodzi o budżet, ale dalej ta technologia staje się coraz bardziej powszechna, coraz więcej osób zaczyna dostrzegać tutaj też możliwości dla siebie, powstaje konkurencja i ta cena naturalnie ona, ona z czasem spada. Ale też trzeba pamiętać, że jest, jest to cały czas lotnictwo i, i tutaj no jakby nie mogę obiecać, że, <laughs> że nagle za rok czy za dwa ta cena będzie połową tego, czym jest obecnie.
Jak wygląda rynek regulacyjny, obszar regulacji tego typu e, środków transportu? Jeżeli ja w Polsce chciałbym e, zakupić sobie takiego Jetsona po to, żeby przemieszczać się pomiędzy miejscowościami, co muszę zrobić? Czy muszę nabyć jakąś licencję? Czy muszę uzyskać jakąś zgodę? Czy w grę wchodzi moja współpraca z Urzędem Lotnictwa Cywilnego? Jak wygląda rynek w Polsce i szerzej również w Europie? Bo wiem, że wasza komercjalizacja dotyczy nie tylko rynku polskiego, ale europejskiego.
A i tutaj właśnie um, też może geneza troszkę tego. Spojrzeliśmy najpierw, nie chcieliśmy się zająć czymś, co będzie tylko fajnym projektem, a nie uda się tego wdrożyć. Um, w Stanach e, obecnie już od wielu lat są takie przepisy, e, nazywa się to Part sto trzy i one klasyfikują Jetsona jako pojazd latający ultralekki, eksperymentalny. To oznacza, że tam nie potrzeba ani licencji pilota, ani badań dodatkowych, ani certyfikacji. Jedyne obostrzenia to takie, że nie można poruszać się Jetsonem nad zurbanizowanym terenem. Nie można poruszać się nim także w nocy.
Prędkość maksymalna jest też ograniczona do, do tych stu kilometrów na godzinę i, i to jest nawiązanie może do wcześniejszego pytania. Jeśli chodzi o Polskę, mm, mamy też tutaj takie, um, mamy taką kategorię w Polsce, on to jest U L sto piętnaście i ona jest z założeń właśnie bardzo podobna do tych przepisów w Stanach Zjednoczonych. Ona także pozwala latać bez licencji pilota Jetsonem, ale jest potrzebny tutaj jest konieczne, konieczne odbycie kursu, kursu takiego przygotowawczego, gdzie użytkownik, nabywca zapozna się z prawem lotniczym, będzie musiał zdać mały taki pisemny egzamin, no i przygotujemy go podczas tego kursu do, do takich lotów, żeby nie stanowił ten nabywca zagrożenia ani dla siebie, ani dla osób postronnych czy mienia. On musi mieć pełną świadomość tego, że jest to dalej statek powietrzny załogowy.
Jakbyśmy porównali trudność sterowania takim urządzeniem do sterowania samolotem, to jakie to jest wyzwanie? Dlatego, bo sterowanie dronami, sam próbowałem wielokrotnie sterować dużym dronem, jest, jest bardzo trudne. To, to, to nie jest coś, czego nauczymy się w ciągu tygodnia czy, czy dwóch tygodni. Jest to jakaś forma wirtuozeria. Jeżeli jeszcze mówimy o tych dronach użytkowych, czyli takich, które pełnią funkcję operatorską, to jest to jeszcze trudniejsze, dlatego, bo musimy, precyzja kadrów musi być jeszcze większa. Jak wygląda łatwość sterowania waszym Jetsonem? Jak oglądałem te filmiki na YouTubie wasze, e, dotyczące waszej produkcji, to miałem poczucie, że jest to bardzo trudne, że on nie jest aż tak bardzo stabilny. Więc chciałem, żebyś na ten temat troszkę nam opowiedział.
To akurat jest bardzo fajny temat i dlatego jest to też taka spora innowacja i też dlatego duży nacisk kładziemy na, na promowanie tego jako um, urządzenie dla każdego, bo tak naprawdę pilotaż jest bardzo łatwy i bardzo przyjemny. Do dyspozycji mamy w jednym ręku joystick, który służy um, za nadanie kierunku, czy jest to przód, tył, lewo, prawo. I jest do tego jeszcze trzecia oś, czyli, czyli obrót całego urządzenia. W drugiej ręce mamy tak, taką, powiedzmy, manetkę, przepustnicę, gdzie regulujemy tylko pułap, czyli, czyli wysokość lotu. To wszystko jest bardzo zbliżone do, powiedzmy, takich symulatorów, czy nawet gier komputerowych, także myślę, że większość z nas od, od razu, od razu ten temat tutaj załapie. A sam, sam lot jest nadzorowany przez całą masę żyroskopów, akcelerometrów i jest to Jetson w tym podstawowym trybie, bo mamy tych trybów kilka do wyboru, ale w tym podstawowym trybie nie trzeba nawet tych rąk trzymać na, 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 na kontrolerach. On będzie wisiał w powietrzu w miejscu i zachowa swoją pozycję i będzie cały czas automatycznie stabilizował się. W przeciwieństwie do helikopterów, gdzie, gdzie trzeba cały czas, cały czas olbrzymią koncentrację utrzymać, żeby ten pojazd wisiał w miejscu.
Chciałbym się jeszcze... Mhm. Chciałem jeszcze kontynuować ten temat bezpieczeństwa, dlatego, bo mm, mam takie poczucie, że w Polsce ten obszar nie jest do końca uregulowany. Powiedziałeś, że w Stanach tego typu urządzeniami nie możemy poruszać się w aglomeracjach miejskich, w obszarach zurbanizowanych, nie możemy przemieszczać się w nocy. Mówimy o pewnej regulacji prędkości. Czy w Polsce mamy tego typu regulacje? Czy wy sami je w jakiś sposób wprowadzacie? Chciałem, żebyś jeszcze troszkę więcej nam powiedział, dlatego, bo wydaje mi się, że dzisiaj przy tego typu innowacjach, które nie mają przed sobą dużej ilości innych wdrożeń, ten aspekt ma szczególne znaczenie.
A to jest tak świeży temat, że mm, zborykają się tym, z tym też urzędy, które określają właśnie te, te regulacje i prawa. My tutaj musimy, znaczy to, o czym wspomniałem, te U L sto piętnaście to jest powiedzmy takie mm, tymczasowe rozwiązanie, które dobre się, dobrze się sprawdzi, ale już teraz w Unii Europejskiej ze względu właśnie na, na ogromny przyrost zainteresowania tego typu pojazdami, te nowe regulacje są rozpatrywane i, i jest prowadzona tutaj naprawdę poważna dyskusja. Także myślę, że na przestrzeni kilku kolejnych lat takie regulacje już dostosowane do tych nowych środków transportu lotniczego, one się pojawią, ale tak jak zauważyłeś, jest to bardzo świeża rzecz, a my po prostu musimy starać się skorzystać z tego, co, co jest dostępne.
Tomasz, gdyby ktoś z Polaków chciał dzisiaj y, zobaczyć takiego oktokoptera, czy któryś z nich znajduje się w Polsce dzisiaj?
A ostatnio postanowi-, postanowiliśmy sobie, że będziemy bardzo mobilni, a z racji tego, że nasza, powiedzmy, ta placówka, gdzie on powstał, został oblatany, przetestowany jest we Włoszech, staramy się teraz zorganizować takie większe spotkanie też dla prasy. Ono także prawdopodobnie odbędzie się we Włoszech. Tutaj premiera odbyła się w Szwecji. W Polsce też są prowadzone spotkania. Ten egzemplarz nasz pojawia się ostatnio w bardzo wielu miejscach.
To mówisz o egzemplarzu. Kiedy ruszacie z jego produkcją? Kiedy możemy zobaczyć na naszym niebie, no tak chyba możemy powiedzieć, w powietrzu, pierwsze wykorzystywane już rzeczywiście rekreacyjnie Jetsony?
E, Będzie to końcówka przyszłego roku. O ile nie, nie zaskoczy nas jakaś kolejna znowu e, fala dziwnej epidemii, e, będzie to końcówka przyszłego roku. My już tutaj produkcję mamy, w większości procesy produkcyjne dopracowane, dostawcy części też są wybrani, także jest to kwestia dopięcia wszystkiego na ostatni guzik. Ten prototyp, który obecnie lata, jest już wersją um, finalną, jest to przedprodukcyjny prototyp. Także ta wersja finalna, ona będzie dokładnie w ten sposób wyglądała.
Tomasz, moje ostatnie pytanie. Odchodzimy trochę od Jetsona, bawimy się trochę w Stanisława Lema i w futurystów. Czy ty wierzysz w miasta, w których będą kiedyś poruszały się taksówki, takie Ubery, oktokoptery, które są w stanie mobilnie przetransportować nas bardzo szybko i bezpiecznie z jednej części miasta do drugiej części miasta?
Um, czy wierzę? Um, jest to coś, jest, jest to taki aspekt, który w sumie zdefiniował um, powstanie tego Jetsona i tego projektu. A to byłoby w sumie moim marzeniem, żebyśmy rozwijali się cały czas w tą stronę. Um, I często sobie myślę, będąc zmęczony, szczególnie po, po całym dniu pracy, gdzieś tam pięćdziesiąt kilometrów od miejsca zamieszkania, że bardzo fajnie byłoby się znaleźć tam bez, bez tej drogi takiej uciążliwej, nocnej, omijania przeszkód na drodze, czy uważania na, na jakąś zwierzynę, która wybiega na drogę. I takie rozwiązanie byłoby no, wręcz cudowne, żeby sobie wsiąść, zrelaksować się, kliknąć na ekranie, gdzie chcemy się znaleźć i, i być tam w przeciągu kilkunastu minut, a nie, a, a nie godziny czy, czy dwóch godzin, napotykając po drodze różne przeszkody. Także to jest taka wizja, która w sumie definiuje też, jest to troszkę nasza misja. Na razie jako urządzenie rekreacyjne Jetson, ale na pewno będą kolejne kroki i będziemy dążyli, żeby to było, żeby to była forma już może takiej, powiedzmy, taksówki latającej nad miastami naszymi. To jest oczywiście jeszcze odległa przyszłość, choćby z racji na, na te regulacje, o których rozmawialiśmy. Ale tak, jakby mm, takie założenie na, na przyszłość, to, to jest właśnie to.
Tomasz, bardzo ci dziękuję za rozmowę, gratuluję, trzymam kciuki za rozwój rozwiązania, dlatego, bo pokazujesz nim, że granice są po to, żeby je przekraczać w sposób oczywiście racjonalny, w sposób bezpieczny i my Polacy coraz częściej mamy w tym swój bardzo silny udział. Dziękuję ci bardzo za rozmowę,
Dziękuję również.
a Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków naszego podcastu Technicznie Rzecz Biorąc. Do zobaczenia.